Hej kochani, w dzisiejszym odcineczku robimy coś ze Su.
Listen to my heart beat, beat, beat. Saying do you love me, me, me?
Ogólnie wpadło na nią pełno liści, no i mówiłam w ostatnim odcinku z nią, że następny odcinek będzie z Nikitą, ale Nikita miała trening, no a Sunia ogólnie już ją wzięłam, więc jest przypięta. Po prostu jej muszę ściągnąć koc i takie tam, no a przez to, że Nikity ogólnie teraz nie ma, ona stoi gdzie indziej. No nie będziemy jej jakoś mega jeździć, będziemy ją trochę jeździć, ale ogólnie będziemy sprzątać w sprzęcie. Więc ogólnie no, szapraki i podkładki kładę tu. I no, ogólnie idę jeszcze po jeden inny szaprak i po jedną inną podkładkę. Tam, bo tam jest okno, nie widać zbyt dokładnie, ale za tą jest okno i tam jest nasz salon i tam leży właśnie podkładka i szaprak, więc szybko pod nią pójdę, bo no Nikita miała trening w salonie. Already, ogólnie nie patrzcie na mój pokój, po prostu bo jest mega burdel, bo szykowałam rzeczy na eBay Kleinanzeigen. No i tak to się stało. Ogólnie tutaj leży. To jest podkładka i tu jest szaprak, który jest ogólnie dywanem, ale sobie go ukradłam. No i teraz jest szaprakiem. Tu jest pałeczka od skoków. No i miałam pomysł, żeby tu powiesić wszystkie ogłowie i takie tam. Ale tego nie zrobię, no bo to są moje skoki i z nimi skaczę. I może też sobie kupię właśnie te takie przyczepiane wieszaczki. Mam takie przy Hobby Horsach i sobie tu przyklejam. I albo tu. I będę miała właśnie te rzeczy. Ale zobaczymy. Ogólnie jak na razie mam wieszak jeden na kantar, ale tu się w sumie też tylko jeden mieści i zawsze tutaj przyczepiam konie. Więc no, i tu mamy kocyk od Miki. Ogólnie tu jest jeszcze taki burdel. Tu mam owiki, tu mam wodzę. A, pukłem się. Ogólnie wodzę chyba tu na razie powieszę, bo i tak cięższa strona jest na tej stronie, więc nie powinny spaść, a jak no to po prostu po nie pójdę. Mamy kolejny uwiąz. Ogólnie widzicie też wszystkie moje rzeczy do tych koni, ale jak są wakacje, to ciągle ubywa tych rzeczy, bo to moja babcia mieszka obok sklepu jeździeckiego. No i to jest po prostu takie trochę niebezpieczne. Mamy tu kolejny kantar. To był kantar, który dostałam za darmo do niej. On mi się tak podoba, on jest taki ładny i ten kot nie był tu przy tym kantarku, ale no, jest mega piękny.
To jest mój ulubiony ogólnie też kantar z wszystkich moich kantarków. I następny kantar to kantar, który jest za duży, ale używam go w zimę na noce. No bo ogólnie jest całkiem ładny. No popatrzcie. Może go kiedyś sprzedam. Ale to na razie nie. Więc no. Powieszone wszystkie kantarki. Mam tylko 3, ale to się szybko dość zmieni. Ogólnie to jest takie coś, co zrobiłam dla Su. Ogólnie tam po prostu piszę Su i Zofia. Więc to jej później przywieszę znowu do kantarka. Ogólnie też ostatnio znowu jeżdżę z tym ogłowiem, bo ono jest trochę za duże i tak będę je sprzedawać. Ale no, na razie sobie je po prostu zostawiam, więc kiedyś je sprzedam na pewno. Jakaś kulka, nie wiem, na smaczki, czy coś takiego, jak robimy jakieś podróże. Więc no. Mamy ten jeden kocyk, który był dopiero prany. Więc kładę go. Tylko później ogólnie jeszcze raz wyczeszę. Tu mamy pełno grzywy Su, bo ja kiedyś jej próbowałam na różne sposoby robić grzywę. No i to jest jeden motyw tej grzywy właśnie. Jakoś tak to <laughs> wyglądało, tylko trochę ładniej. Więc no. Ogólnie moim zdaniem Su nie wygląda jakoś mega ładnie z grzywą. No, wyobraźcie sobie ją z takim czymś. No nie wiem, po prostu nie podoba mi się to. Ale sobie zostawiłam to, bo nie wiem, po prostu fajne jest. Takie mięciutkie. Więc nie wiem, to można jak jest zima przywiesić do siodła naprzód. A więc, no bardzo fajnie się przyda. Tu mamy już pełno włosów od Nikity i jeszcze trochę od Su, więc wszystkie te włosy kładę tu. Bo Nikicie też strasznie wypada grzywa. Ogon nie, ale grzywa. Więc no. Ale cieszę się, bo Su nie ma grzywy, ale za to ma ogon. To mnie cieszy. Ale ten ogon jej w sumie też sama robiłam. No i taki pistolecik na wodę. Nie ma wody. Ogólnie to będę też niedługo czyściła, bo gdzie to? Jest po prostu grobowisko komarów. No, one się przyklejają, no to ja nie wiem jak, ale no. No jak jeżdżę w ciemności, no to takie coś. I jeszcze jedno. To jest dla Su na szyję. I właśnie te owiki ja szybko znowu owinę i widzimy się zaraz. Gotowa, ogólnie nie trwało to długo, no bo były one już zawinięte, tylko te końcówki. Więc no, to są jeszcze nożyczki do cięcia ogonków i grzywy u Nikity. No i no taka kołderka do Baby Born, ale używam ją też czasem do Nikity jako podkładka, więc no.
Ogólnie się już nie bawię Baby Born, może czasem tam sobie patrzę na ciuchy. To jest do telewizora. Nie wiem, czy to się nie zepsuje. Jak tutaj leży. Nie wiem, najwyżej się zepsuje, bo będę sobie niedługo ten telewizor też montować ogólnie w pokoju. Nie ja, tylko mama. Ogólnie niedługo też wyjdę na trening, bo ja tak długo nie trenowałam, gdzie nie mam w ogóle motywacji do treningu. Mnie to martwi, bo no nie chcę przestawać z hobby horsingiem, po prostu to jest moje życie, no ale to, że nie mam motywacji, no to już nie mój problem, ogólnie no mój problem, ale no, ogólnie te owijki, ja ich nigdy nie używam w sumie, bo nie chce mi się po prostu owijać. Więc no, ale na pewno kiedyś owinę. Ogólnie jak się dziwicie, czemu ona ma tutaj ochraniacz, no bo ona po prostu ma chorą nogę, więc musi mieć. Ogólnie ja sobie myślę, czy po prostu te owiki położyć na hulajnogę, no bo jak się już przydadzą, no to lepiej, żeby szybko, a nie żebym musiała je tam szukać. Więc no. Ogólnie tak to wygląda, nawet całkiem ładnie. Ogólnie tutaj będzie siodło powieszone. Albo tu, ale chyba tu. Bo nie mam innego miejsca oprócz tego krzesła, a mamy drażni, jak jest to po prostu powieszone na krzesło to siodło. I no. Więc no, następne mamy te brokatowe takie. To se tu powieszę, na hulajnogę też. No bo nie jeżdżę jakoś często na hulajnodze. Jak, no to sobie biorę hobby horse'a albo po prostu rolki. Pistolecik, on jest fajny i w lato, jak jest mega gorąco, to konikom jednak z tym spryskuje nogi, no więc jest po prostu to potrzebne. Ale położę to też na owijki. Więc no. Te włosy, nie chcę ich jakoś gdzieś wyrzucać, no bo po prostu jeszcze się przydadzą na bank, ja to wiem, ja to czuję. Że jak je po prostu wyrzucę, no to że będzie takie, ach, po co ja to wyrzuciłam, potrzebuję to. Więc no, <laughs> następne mamy tutaj te czapraki. Ogólnie tego nie używam jakoś najdłużej. Na stół ogólnie to też nie pasuje. Więc no można byłoby to nawet na nim położyć. No ale na Nikicie to wygląda lepiej. Są dwie strony. Obie są ładne. Moim zdaniem ta się lepiej prezentuje na koniurkach. Więc no. Ogólnie ja was tutaj na chwilę odłożę. Nie widzicie teraz nic, no ale cóż. To potrwa tylko chwilę. Ja to szybko tutaj tak włożę. Ładnie. To dam. Więc no i ogólnie teraz te nożyczki. Ja jednak, jak już je potrzebuję, no to szukam, więc je kładę tutaj zaraz do tej skrzyneczki. Ja ogólnie planuję też ją sprzedać i sobie kupić nową skrzynkę, no bo po prostu mam ochotę i po prostu, no jest ładna, konika odczepię tego konika, no ale Po prostu mam ochotę ją sprzedać. Następny szaprak, który używam ogólnie, bo to jest Nikity szaprak. No i go używam oczywiście, jak na niej jeżdżę, ale też często po prostu biorę szaprak od Su. Więc no jak już mowa o tym szapraku, no to ja ogólnie nie będę go na razie sprzedawać. Kiedyś na pewno go sprzedam, no bo po prostu no nie jest najlepszy, a tak jak ktoś se kupuje, no to go sprzedam jakoś tam za kilka euro. Ogólnie bardzo mi się on podoba, ogólnie się czepi do tego koca. Ludzie, ja was nie oszukuję. On się tutaj trzyma. Nie wiem, jak to możliwe, mam tylko 20% baterii. Nieważne, damy radę, wytrzymamy. Więc no, ale ogólnie bardziej teraz używam ten szaprak, ale to jest u mnie też podkładka. Więc zawsze to kładę jako pierwsze, na to ten szaprak i wtedy no po prostu ta podkładka. Więc no, też tu kładziemy i jako następny mamy tą podkładkę szaprak, podkładkę szaprak. No, nie wiem, jak mam to tutaj włożyć z kamerą, no jakoś tam spróbuję, bo ogólnie widać, że to jest dywan, no ale po prostu jest fajny i jak podepnę wtedy na ostatnią dziurkę, jeszcze teraz to, no to po prostu siodło mi się w ogóle nie ślizga, o Boże. No i to mi się podoba. To idzie do domu, bo to jest ogólnie kantar od Hobby Horse'ów, no ale Nikicie, ona jest taka mała, że tylko to jej pasuje. Ten koc będzie trzeba złożyć, albo go będę zawsze tu odkładała na dzień, bo Nikita go będzie miała na noc. Więc no ona ogólnie zawsze stoi tu. Mam w planach zamienić, sądzę, że Su będzie stała tu, a tutaj Nikita, ale to nie ma zbyt sensu, bo Nikita jest mniejsza i tam bym musiała zawiązywać, a Su jest większa i tu bym musiała zawiązywać. No więc to nie ma sensu. No nie wiem co dalej, co dalej, co dalej. Ogólnie tutaj jest żarełko koników, sianko. Muszę im tu, widzicie to? <laughs> Ogólnie muszę im tu włożyć nową trochę, no trochę trawy po prostu. I ogólnie no. Następny mamy wodza. Ogólnie mam też jedno kordeo z paska zrobione, no ale jest w domu i nie chce mi się po nie iść, no bo ono po prostu będzie w domu zawsze. I no, tak to się <laughs> prezentuje. Nie będę tego ładnie układać, bo mi się po prostu nie chce, bo jest już wieczór, a jutro mam szkołę. No, więc następny jest ten ładny kantarek. On jest taki ładny, tylko jest serio trochę duży, ale jakoś daje radę na zimę, tak na noc jest fajny. Więc albo tak na transporter. No to jest fajny. Następny kantar to ten, który chciałam założyć na noc. No ale ma po prostu Halterek. Więc, sorry, że milczałam, ale myślałam, jak to się nazywa. No ma halterek i tak jest lepiej na lato. No teraz tutaj też leży i teraz mój drugi ulubiony kantar. Tu jest ogólnie uwiąz, muszę go też wziąć. Uwiąz też od razu biorę i ją też od razu już odepnę. Ale nie będziemy robić jakiejś mega jazdy, taką lekką jazdę, bez ogłowia i wszystkiego. Tak to tu wygląda. Ogólnie tu jest jakaś igiełka, sorry. Więc no ogólnie te nożyczki tu włożę, to się robi coraz pełniejsze. To wszystko, więc no, ale jak będę to sprzedawać, to bez tego, bo tu jest taka mega ładna naklejka, więc no. I zamykamy. I jak ktoś już kiedyś to czytał, kiedyś było to lepiej widać, to stało Balu. No to się nie dziwcie, bo ja kiedyś... Su ogólnie od zawsze się nazywa Su, odkąd ją mam, od pierwszego dnia. No i wtedy stwierdziłam, że ją nazwę Balu, no bo to też jest konik fajny. Kiedyś właśnie był też moim ulubionym koniem. No i rozmyślałam, no i ją w końcu nazwałam Balu. Ale no nie chciałam, więc nadal się nazywa Su. Ogólnie ogłowie włożone. Moim zdaniem to wygląda o wiele lepiej niż wcześniej. I badzik. Go na pewno kiedyś sprzedam, no bo po prostu ten nowy bat. Ja chcę nowy bat, ładniejszy, lepszy. Więc no ogólnie to jest szczotka do hobby horse'ów. Użyłam ją do hobby horse'ów, ale zostawię ją po prostu tu. No i na razie to po prostu tu włożę i no. O, ogólnie jest włożone nawet całkiem git to wygląda. W real life to wygląda lepiej, ale no. I teraz mam jeszcze tą szczotkę z włosami. Więc no ogólnie tą też tutaj kładziemy na boks. No i stwierdziłam, że jednak nie będziemy mieć, bo jest późno i po prostu jestem zmęczona. No i jeszcze wam tylko pokażę ten set, który zrobiłam. Ogólnie zakryję ręką, no bo mam serio bałagan przez to, że potrzebowałam miejsca, jak robiłam ten set. Więc no. No a po prostu nie chciało mi się jakoś tego mega sprzątać. Więc no, ogólnie to nie jest do set, ale naprawiłam, bo to był taki kantarek. No znacie te hobby horsy, na przykład jak Vanilla, właśnie Vanilla, gdzie mają tak te kantary przyszyte do siebie. No to był taki od Luny, ale ja go odczepiłam, no i zrobiłam taki ładny.
Ogólnie teraz do tego właśnie setu. Mamy tutaj mega ładne wędzidełko. Ludzie, ono mi się tak podoba. Motyw był ogólnie różowy. Tu będzie lepiej widać. No i wędzidło też jest różowe, no bo dodałam po prostu różową włóczkę do tego. Wieszaczki z kapibarą. Więc no. <laughs> I mamy kantar. Boże. Tak, Luna robi dźwięki. Mamy ogonek. Luna, cicho. Moment. Mamy taki ogonek. Ładny nawet. No i kantarek, który spadł, bo ją ruszałam i muszę jej go szybko znowu założyć i wtedy Wam pokażę. Kantar założony, tak on się prezentuje. Ja go ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba. I jeszcze ogłowie z wędzidełkiem. Ogólnie tutaj mamy ogłowie, też różowe, plus wodze, też mięciutkie i po prostu takie zwykłe wędzidełko, ale jest, no, jest po prostu jeszcze to. Więc no. No, nie chce mi się tego teraz jej wpychać, ale no. I to był właśnie ten set. Ja jeszcze będę tam dodatki jakieś dodawała, trochę druciku, trochę gumeczek i takie tam, ale no po prostu to koniec też z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bye!